Zarządzana przez nas strategia akcji amerykańskich osiągnęła najlepszy wynik spośród strategii, któryśmy zarządzali w roku dwa tysiące osiemnastym. Ten wynik, no jesteśmy bardzo dumni z tego wyniku, bo to było prawie dziewiętnaście procent po opłatach. Benchmark w tym czasie dla tej strategii wzrósł około trzy procent w złotych.
W wyszukiwarce analizy kropka p l możemy znaleźć setki funduszy instytucji polskich czy zagranicznych i na tym tle wyróżniamy się wynikiem. Wśród polskich funduszy najwyższa stopa zwrotu nie przekroczyła za dwa tysiące osiemnasty rok dwucyfrowej liczby. W przypadku instytucji zagranicznych ten wynik był na poziomie ośmiu procent. W dolarze nasza strategia w dolarze zanotowała dziesięć procent.
Udało nam się osiągnąć bardzo dobry wynik dla klientów, pomimo tego, że w czwartym kwartale oczywiście mieliśmy silną korektę i też nasza strategia odniosła straty w tym czwartym kwartale. One nie były na tyle duże, ażeby zniwelować ten dobry wynik osiągnięty w poprzednich kwartałach. Z drugiej strony oczywiście słabszy wynik w czwartym kwartale pozwolił nam na jak dotąd bardzo dobre wyniki w styczniu.